Cześć, witajcie na kanale MOTOryzacyjnie. Dzisiaj w bardzo szybkim formacie doradzę Wam, jaki samochód wybrać na pierwsze auto. Postaram się przedstawić kilka naprawdę fajnych propozycji, bez zbędnego przeciągania i przedłużania. Zapraszam do materiału. Odcinek zaczniemy od aut typowo miejskich. I w tym segmencie muszę polecić Wam Toyota Yaris pierwszej generacji. Jest to co prawda do bólu nudne auto, ale na ciekawsze auta przyjdzie jeszcze czas. Spokojnie. Istotne jest to, że jest to samochód mało awaryjny i prosty w opanowaniu. Nie bez powodu wiele osób uczyło się jazdy tym autem na kursie prawa jazdy. Za zakupem Yariski przemawia legendarna bezawaryjność i udane silniki. Ja osobiście polecam wariant benzynowy jeden trzy. Ma on osiemdziesiąt siedem koni i zapewnia przyzwoitą dynamikę, która jest absolutnie wystarczająca do poruszania się po mieście. W dodatku pali dość mało, bo około sześć do sześciu i pół litra. Mimo legendarnej bezawaryjności jest to stare auto i ma kilka słabych punktów. Przed zakupem koniecznie sprawdźcie skrzynię biegów, bo ta nie należy do najbardziej trwałych i warto przejechać się autem i sprawdzić, czy nie słychać huczenia oraz czy biegi wchodzą bezproblemowo. Drugim poważnym mankamentem Yarisa jest niestety korozja. Upodobała sobie ona przede wszystkim przednie błotniki, progi oraz niektóre elementy podwozia. Reszta to drobne usterki, które są zwykle proste i co najważniejsze tanie w usunięciu. Za dziesięć tysięcy powinniście znaleźć naprawdę zadbany egzemplarz. Kolejnym autem segmentu B, które moim zdaniem musiało znaleźć się na tej liście, jest Ford Fiesta. Jest to ładniejsze i przyjemniejsze w odbiorze auto niż Toyota, oferuje przyzwoitą ilość miejsca i typowe dla Fordów dobre prowadzenie. Miejsca w środku jest wystarczająco dla czterech osób, co nie jest oczywistą rzeczą w tej klasie aut. Jeśli potrzebujecie nieco więcej przestrzeni, to można rozważyć model Fusion. Jest to taka napompowana Fiesta przypominająca minivana. Ma większy bagażnik i ciutkę więcej miejsca w środku. Jeśli chodzi o wybór jednostki napędowej, to praktycznie wszystkie benzyniaki są godne polecenia. Ja szukałbym motoru jeden trzy o mocy siedemdziesięciu koni z instalacją gazową lub jeden cztery osiemdziesiąt koni. Oba są bardzo trwałe, mają umiarkowany apetyt na paliwo i są tanie w naprawach. Można również pokusić się o silnik jeden sześć, pali niewiele więcej, a zapewnia całkiem przyjemne osiągi. Co sprawdzić przed zakupem? Przede wszystkim korozję, ta atakuje głównie podwozie, na przykład układ wydechowy. Poza tym warto przejechać się autem i sprawdzić stan zawieszenia oraz czy elektronika pokładowa działa prawidłowo, bo potrafi się psuć i sprawiać problemy. Trzecim autem na dzisiejszej liście jest Peugeot dwieście siedem. Moim zdaniem to auto straciło nieco stylu względem starszej odmiany, ale jest też mniej problematyczne w eksploatacji. Tak czy inaczej, mieszczuch od Francuzów może się podobać i jest jednym z najświeższych aut w zestawieniu. Widać to chociażby po wnętrzu, które jest o wiele bardziej nowoczesne niż we wspomnianych wcześniej autach. dwieście siedem to auto o innej charakterystyce niż Fiesta. Nie prowadzi się tak pewnie w zakrętach, ale jest nieco bardziej komfortowo zestrojone.
W środku miejsca jest całkiem sporo, chociaż nie oczekujcie cudów od auta segmentu B. Jeśli chodzi o silniki, to polecam wybór starych i trwałych jednostek jeden cztery o mocy siedemdziesięciu trzech lub osiemdziesięciu ośmiu koni. Oba nie zapewniają może zbyt dobrych osiągów, ale jeżdżą i nie są przesadnie awaryjne. Przed zakupem sprawdźcie, czy nie ma żadnych wycieków z silnika, zwłaszcza na łączeniu ze skrzynią biegów oraz stan przekładni kierowniczej. Nie jest ona przesadnie trwała i jeśli wydaje jakieś niepokojące dźwięki, to może być to argument do zbicia ceny. Problemy lubi sprawiać również elektryka i ją też wypadałoby sprawdzić. Poza tym to naprawdę fajne w użytkowaniu auto, godne polecenia. W tym miejscu chciałbym dość szybko wspomnieć o Peugeotie tysiąc siedem, który ma wiele wspólnego z dwieście siedem. Jest to mikrovan, który również może być ciekawą propozycją do miasta. To, co wyróżnia to śmieszne auto, to elektrycznie przesuwane drzwi przednie. Jest to dziwne rozwiązanie, ale nie sprawia zbyt wiele problemów, a dzięki temu można naprawdę łatwo wsiadać na zatłoczonych parkingach. To, co istotne z perspektywy młodego kierowcy, to bardzo dobra widoczność dzięki licznym przeszkleniom oraz małe wymiary zewnętrzne. W środku jest to auto zaskakująco przestronne, z przodu można poczuć się jak w małym dostawczaku i nawet wysokie osoby znajdą wygodną pozycję. Z tyłu są jedynie dwa siedzenia, które można złożyć i znacznie powiększyć bagażnik. Jest to naprawdę ciekawa i nietuzinkowa propozycja. Jeśli chodzi o auta miejskie, warto również rozważyć Renault Clio, Fiata Grande Punto czy Hondę Jazz. Informacje o tych autach znajdziecie w innym filmie na moim kanale o miejskich autach do dziesięciu tysięcy, a na ekranie macie rozpiskę, kiedy dokładnie o nich wspominam. Wszystkie trzy samochody są naprawdę udane, ale gdybym umieścił je w tym odcinku, to trwałby on zbyt długo. Przejdźmy teraz o segment wyżej. Osoby szukające nieco większego auta powinny przyjrzeć się trojaczkom grupy V A G. W sumie to nawet czworaczkom, a mowa tutaj oczywiście o Volkswagenie Golfie, Skodzie Octavii, Seacie Leonie i Audi A trzy. Wszystkie te auta są trwałe i niezawodne i oferują całkiem przestronne wnętrza. Pod tym względem najlepiej wypada oczywiście Octavia, w której miejsca zarówno z przodu, jak i z tyłu jest mnóstwo i ma przepastny blisko pięćset trzydziestolitrowy bagażnik. Najbardziej młodzieżowo wygląda Leon, a najlepsze wykończenie wnętrza znajdziemy oczywiście w Audi. Silniki, które powinniście brać pod uwagę, to przede wszystkim wolnosące jeden sześć lub jeden osiem. Oba najlepiej z instalacją gazową, bo nie są przesadnie oszczędne. Dobrym wyborem będzie też jeden dziewięć T D I w wersji dziewięćdziesiąt lub sto dziesięć koni. Z pewną rezerwą podchodziłbym do silnika jeden osiem Turbo. Jest to świetny motor, ale może być mocno wymęczony i przekatowany przez poprzednich właścicieli. Przed zakupem sprawdźcie działanie elektryki czy skrzyni biegów. Z korozją raczej nie ma większych problemów, chociaż dla pewności lepiej obejrzeć dobrze auto pod spodem.
Kolejnym autem wartym uwagi jest Citroen C cztery pierwszej generacji. Jest to dość nietuzinkowe auto o bardzo ciekawym i futurystycznym projekcie deski rozdzielczej. Nie każdemu do gustu przypadnie kierownica, w której kręci się tylko wieniec, czy cyfrowy prędkościomierz na środku deski. Silnik, który warto wybrać w tym modelu, to benzynowe jeden sześć o mocy stu dziesięciu koni. Jest to naprawdę trwała jednostka, w dodatku niezbyt wiele pali i świetnie nadaje się do zasilania L P G. Zdarzają się przypadki, że ten silnik bierze trochę za dużo oleju, ale nie jest to coś, czym warto się zbytnio przejmować. Można również rozważyć zakup dziewięćdziesięciokonnego diesla. Ma on drobne problemy ze smarowaniem turbo czy podkładkami pod wtryskami, a w przypadku awarii jego serwis może być drogi. Mimo wszystko jest to dość ekonomiczny silnik, warty rozważenia. Jak kompaktowy Citroen wypada w kategorii awaryjności? Dość przeciętnie, ale większość problemów to drobne awarie elektryki, które nie kosztują zbyt wiele. Dużym plusem jest natomiast niezłe zabezpieczenie przed korozją, zawieszenie jest dość proste i tanie w naprawach, ale nie należy do przesadnie trwałych. Jest to propozycja dla osób, które szukają czegoś ciekawszego niż Golf czy Octavia i nie boją się drobnych awarii. Ostatnim autem, które dziś polecę, będzie Volvo V czterdzieści. Szwedzki kompakt z końcówki lat dziewięćdziesiątych oferuje dobry stosunek ceny do jakości i wysoki poziom bezpieczeństwa. W miarę ładny egzemplarz kupicie już za pięć sześć tysięcy, a pozostałą kwotę możecie przeznaczyć na doprowadzenie go do niezłego stanu technicznego lub założenie instalacji gazowej. Silniki, które polecam, to benzynowe jeden osiem o mocy stu pięćdziesięciu pięciu lub stu dwudziestu dwóch koni. Zapewniają one przyzwoitą dynamikę i są trwałe. Nie pomylcie ich tylko z japońskim silnikiem jeden osiem G D I. Ma on bezpośredni wtrysk i nieco większą pojemność. No i nie założycie tu L P G. Generalnie Volvo to dość ciasne auto jak na ten segment, ale jest bardzo wygodne i trwałe. Przed zakupem sprawdźcie koniecznie stan zawieszenia oraz czy nie ma korozji. To tyle na dziś. Tak jak obiecałem, było krótko i zwięźle, czyli dokładnie inaczej niż robią to inni. Jeśli podoba Ci się taka formuła, to zostaw łapkę w górę i subskrypcję, bo to napędza rozwój tego kanału. Niedługo pojawią się też kolejne odcinki z tej serii o autach za piętnaście, dwadzieścia i trzydzieści tysięcy. To tyle na dziś, dziękuję za oglądanie i życzę Wam miłego dnia.